Jeszcze raz w takim razie chciałam wszystkich bardzo serdecznie przywitać. Co prawda późna pora, ale myślę, że warto. Produkty, suplementy CaliVita stosuję już od 10 lat, natomiast sublikoenzym Q10 przypadł mojej rodzinie bardzo do gustu. No i przede wszystkim do zdrowia, bo to jest najważniejsze. Dorotka omówiła już te wszystkie takie najważniejsze pozytywne efekty przy stosowaniu, w związku z tym ja się skupię tylko i wyłącznie na tym, jakie korzyści przynosi ten produkt mnie i mojej rodzinie. Jest to bardzo ważne dla osób, Dorotka już wcześniej mówiła o paradontozie i problemach z dziąsłami. Ja muszę powiedzieć, że to jest taki numer jeden produkt dla nas, przede wszystkim koenzym Q10, ponieważ osoby, które mają taką przypadłość, że zjadają swoje zęby, w związku z tym ze słabą kością zęba, niestety trzeba zrobić sobie albo jakąś protezę, albo porcelanę. Jest to związane oczywiście z uciskiem dziąseł i w tym momencie koenzym Q10, oczywiście z witaminą C, przynosi rewelacyjne efekty. Ja z moją mamą stosujemy to i ile razy zajdziemy do lekarza stomatologa, który ma naprawdę bardzo dużo osób, który konsultuje, bo on również stosuje implanty, jest zawsze pełen podziwu dla naszych dziąseł, że po prostu są rewelacyjne i nie widać żadnych oznak ich przemęczenia. Mama moja te porcelany w górnej części już ma co najmniej od 10 lat, więc to nie jest problem z ostatniego roku. W związku z tym naprawdę koenzym działa. Bardzo ważne jest również, jeżeli chodzi o infekcję gardła. Miałam klienta z Poznania, zresztą matematykę wykładał. Nie do końca chciał się tak na początku przekonać, że to w ogóle może coś działać, no bo matematyk to musi mieć wszystko wypisane, wyliczone, plus dodać plus, musi się zgadzać, a tu nagle coś tam on ma ssać i ma mu to pomóc.
Był pod ogromnym wrażeniem, bo sublikoenzym Q10 stosował właśnie też do ssania i dodatkowo jeszcze poleciłam mu mleczko pszczele. Tutaj widzę, pojawiło się pytanie, która witaminka C. Oczywiście witaminka C plus do ssania, bo witaminkę C 500, C 1000 połykamy, jest o przedłużonym działaniu, w związku z tym zdecydowanie witamina C plus. Nawet może być też Lionkit C, jest tam co prawda mniejsza dawka samej witaminy C, ale też można albo tą Lionkit, albo C plus. Także tutaj przy takich problemach z gardłem, jakieś problemy z krtanią, to też koenzym Q10 do ssania przede wszystkim i mleczko pszczele. Można je połknąć, ale też można otwierać tą kapsułkę, płukać gardło i pomalutku połykać, nie wypluwać tego. Następny przypadek z koenzymem Q10 u mnie, który też przynosił i przyniósł efekty oczekiwane, czyli bardzo dobre, u syna, który miał nadciśnienie. Trudno określić, z czym to było związane. Uprawiał sport wyczynowo, musiał zrezygnować ze sportu. Stosowaliśmy dawki koenzymu Q10 również w kapsułkach, bo jeszcze tego sublikoenzymu nie było. No wiadomo, lekarze co, no nie bardzo mogli sobie z tym wszystkim poradzić. Na leki żeśmy nie przeszli. Musiał zrezygnować z wyczynowego uprawiania sportu i praktycznie do tej pory czasami jak czuję jakieś kłucie w klatce piersiowej czy jakieś tam kołotanie, to nawet w tej chwili czasem bierze ten koenzym Q10 i praktycznie działa natychmiast. Także wiadomo, że przy jakichś poważniejszych problemach czy jakimś dużym nadciśnieniu, no to trzeba to brać systematycznie, ale jednak bezpośrednio po każdorazowym zastosowaniu przynosi to efekty. Tata mój z kolei też stosuje sublikoenzym Q10. Pierwszy raz żeśmy koenzym zastosowali, jak urodził kamień. Czuł się bardzo słabo, w ogóle wzdęcie brzucha, no tragiczne. No można powiedzieć, że na pograniczu 7-8 miesiąca ciąży w ogóle byłyśmy przerażone. Wtedy zastosowałyśmy z mamą Ocean 21, bo praktycznie nic nie jadł, nie miał apetytu. I wtedy Ocean 21 do picia z wodą, małymi łyczkami i koenzym Q10. Byłyśmy naprawdę Miło oczarowane tymi produktami, bo efekty widziałyśmy praktycznie z godziny na godzinę. Po jednym dniu była tak ogromna poprawa, że po prostu jest to niewiarygodne. Często jest tak, że bierzemy jakieś suplementy, tak do końca nie widzimy ich efektów działania, bo tak naprawdę nic nam nie dolega. No nie mówię tutaj o wszystkich, którzy słuchają, ale często tak jest u naszych klientów. W momencie, gdy faktycznie ktoś bardzo jest chory i coś mu dolega, te efekty są bardzo, bardzo widoczne i tutaj faktycznie te dawki muszą być często dosyć duże, dlatego też Dorotka się uśmiechnęła i nie zdradziła dawek, jakie bierze. Ale ja tutaj chciałam też przytoczyć przykład, kiedy kiedyś miałam sklep zielarsko-medyczny i przyjeżdżali do mnie ludzie, przychodzili ludzie z różnych miejsc w Polsce, ale również z Niemiec. I okazało się, że tam nawet w publikacjach takich, w gazetach normalnych mówi się o tym, że 100 miligramów dawka koenzymu, czyli w tym momencie subli, gdyby to był, to by musiały być 3-4 dawki dziennie, przynosi bardzo dobre efekty u kobiet w okresie menopauzy. W momencie, gdy występują uderzenia gorąca, jakieś takie przyspieszone bicie serca, branie tego koenzymu do ssania przynosi bardzo dobre efekty. Korzystnie jest też wtedy połączyć z dosyć dużą dawką minerałów Power Mins, to też o tym mówiła kiedyś pani doktor Broniarczyk na jednym ze swoich wykładów. Także tutaj ta dawka koenzymów w okresie menopauzy jest już sprawdzona też u moich klientek i są bardzo z tego powodu zadowolone. Tata mój też ostatnio miał dosyć poważny wylew krwi do oka, po prostu z takim poważnym zagrożeniem utraty wzroku. Nawet w momencie tego wylewu to ta utrata wzroku była do 90%. W tej chwili pani doktor stwierdziła, że ta widoczność się poprawiła w granicach do 16%, do 60%. Wiadomo, nie chcemy sobie tam wiele obiecywać, ale w tej chwili cieszymy się, że postęp choroby się zatrzymał, bo wiadomo, że taki wylew to nie jest tylko wylew do oka, bo to mogą się wylewy pojawić w różnych miejscach. W związku z tym branie dużych dawek koenzymu, luteiny i innych jeszcze preparatów witaminy C przyniosło takie oczekiwane rezultaty pozytywne dla nas i bardzo z tego powodu się cieszymy.
Jeżeli chodzi też o sublikoenzym Q10, to mój tata z mamą praktycznie go mają w kieszeni, w torebce, na działce. Jak tylko siedzą, coś tam im się zrobi słabo, to po prostu sublikoenzym Q10 jest na zawołanie, zawsze pod ręką, nawet jako cukierek. Ja sama osobiście również lubię ten preparat, noszę go też zawsze przy sobie, w samochodzie mam, jak gdzieś jadę, to też staram się go mieć i bardzo często częstuję osoby i są zadowolone i smakiem, i efektem. Także myślę, że wystarczy tych referencji i że jesteście w tym momencie zadowoleni z tego, że my jesteśmy zadowoleni, że mamy tak dobry produkt w ofercie swojej, w katalogu. Możemy sobie wybrać dawki, które chcemy. Ja osobiście bardzo polecam sublikoenzym, bo praktycznie tylko ten produkt używam. Dziękuję bardzo za udzielenie mi głosu. Dziękuję bardzo, Dorotko. Myślę, że było mnie dobrze słychać i życzę Państwu miłej nocy, no bo już chyba będziemy niebawem kończyć. Dziękuję bardzo i do usłyszenia następnym razem.